Idź gdzie chcesz, szukaj czego chcesz, a nie znajdziesz w górze drogi wznioślejszej, ani w dole pewniejszej, tylko tę drogę Krzyża Świętego. Tomasz A. Kempis o naśladowaniu Chrystusa. Rozdział szósty. O tym, jak należy przygotowywać się do komunii. Głos ucznia. Gdy pomyślę o Twoim, Panie Majestacie i o swojej nicości, drżę z lęku i niepokój mnie ogarnia. Bo jeśli nie przystąpię do ołtarza, stracę życie, jeśli natomiast zbliżę się niegodnie, Ciebie ciężko obrażę. Cóż więc mam począć, Boże mój, wspomożenie moje i doradco w każdej potrzebie? Ty sam wyznacz mi prostą drogę, wskaż mi jakieś krótkie ćwiczenie, które mi dopomoże przygotować się do Komunii Świętej. Bo pożyteczne jest wiedzieć, w jaki sposób powinienem gorliwie i ze czcią przygotować serce do zbawiennego przyjęcia Twego sakramentu, albo nawet do sprawowania tak wielkiej boskiej ofiary. Rozdział siódmy. O roztrząsaniu własnego sumienia i o postanowieniu poprawy. Głos umiłowanego. Kapłan Boga powinien sprawować i przyjmować ten sakrament przede wszystkim w najgłębszej pokorze serca i z wielkim szacunkiem, z głęboką wiarą i w intencji oddawania czci Bogu. Pilnie badaj swoje sumienie i w miarę możności oczyszczaj je przez szczerą skruchę i pokorną spowiedź, tak żebyś nie miał żadnych poważnych wyrzutów sumienia, które by ci nie pozwalały przystąpić do ołtarza. Wzbudź w sobie odrazę do wszystkich swych grzechów w ogólności, a w szczególny sposób opłakuj swe codzienne występki i za nie żałuj. A jeśli czas na to pozwala, w skrytości serca wyznaj Bogu całą Twą nędzę i szarpiące Cię żądze.